Cześć, dzisiaj będzie troszeczkę na temat wiary. Zapraszam. Hej, ale nie wiary w jakieś konkretne bóstwo, Boga, w jakąś konkretną religię i tak dalej. Nie o tej wierze mówię. Bardziej mówię o wierze jako stanie ciała, umysłu i ducha. Na temat samej wiary to ja w ogóle zrobię jeden taki dłuższy film, bo to jest dość istotne. Ale chodzi mi o to, co dzisiaj czytamy w codziennych refleksjach. 18 października. Prawdziwa pokora i otwarty umysł mogą doprowadzić nas do wiary. I kochani, tak, na pewno masz w sobie pokorę i otwarty umysł, jeżeli jeszcze to oglądasz, a nie wyłączyłeś, wiesz, filmu, kiedy przed intro jeszcze powiedziałem coś na temat wiary, więc no gratulacje. Moi drodzy, pokora w sensie widzenia siebie w prawdzie, taki jaki jestem, czyli nie jestem turbo zarąbisty w ogóle, ale też nie jestem, wiecie, beznadziejny. Czy jestem pośrodku, to jest dość wygodne podejście, <laughs> że tak jak z taką gadką, że prawda leży pośrodku. No, bywa różnie z tym. Natomiast pokora to nie jest, wiecie, tak jak mamy troszeczkę wyobrażenie często o pokorze, że pokora to jest jakieś takie podejście, że ja powinienem teraz bić się w serducho i za wszystko przepraszać. Nie, tym nie jest absolutnie pokora. Pokora jest widzeniem siebie w prawdzie. Czyli widzę swoje zalety, ale widzę też swoje słabości. Więc kiedy jestem świadomy tego, że mam jakieś słabości, to otwieram się na nowe, na ludzi mądrzejszych. I właśnie na tym to polega, że kiedy będziesz wiedział o tym, że jesteś w czymś dobry, pamiętaj o tym, pisz sobie to, afirmuj to, wzmacniaj cechy, w których jesteś dobry, bo to same korzyści przyniesie. Natomiast pamiętaj też o tym, że nie na wszystkim się musisz znać, że nie na wszystkim musisz, nie na wszystko musisz mieć odpowiedź, tak? I jeżeli będziesz miał taką pokorę w sobie, świadomość tego, tak naprawdę, bo tu nie ma jakiejś magii, cechy, jakiejś charakteru, czy coś, to jest zwykła świadomość tego, że nie na wszystkim musisz się znać, tak jak znasz się na innych rzeczach. Nagle twój umysł powinien się otworzyć na to, że kurde, mogą być inni, którzy wiedzą lepiej. I teraz dam ci dowód na to, że już tak wielokrotnie było. Idąc do lekarza, kiedy idziesz do lekarza, zakładam, że nie idziesz po L4, żeby wiesz, tam naciągnąć, chociaż różne są sytuacje, nie oceniam.
Ale kiedy idziesz do lekarza z jakimś problemem, to idziesz do niego dlatego, że się kurde na tym nie znasz. Przecież kiedy jesteś u lekarza, to mu nie mówisz, słuchaj, dobra, jest mi to i to, weź mi tam takie rzeczy, zapisz, tam coś zrób, napraw i ja wychodzę, ne? No nie, siedzisz po prostu pokornie i słuchasz, ne? Idziesz do mechanika, nie znasz się na samochodach, to samo. Ja na przykład, no, dom postawię, tak, od początku do końca. Na samochodach nie znam się kompletnie, nawet nie próbuję się poznać, po prostu. Więc kiedy idę do mechanika z moim samochodem, mówię, weź zrób, bo ja oczywiście nie wiem, coś mi tam klepie na przykład, nie? I ja mu wtedy nie klepię na temat tego, co on ma tam robić, no bo się kurde nie znam, no mam jakąś pokorę w sobie. Więc jesteś otwarty na to, że ktoś inny w jakiejś sprawie może ci pomóc. Kiedy będziesz o tym pamiętał, że nie na wszystkim się musisz znać. Weź zobacz w ogóle, jaka to jest kurde ulga, że nie trzeba się na wszystkim znać. Wow, wiesz, odkrycie świata w ogóle, nie? No ale tak jest, nie? I kiedy będziesz miał tą pokorę, pojawi się otwartość i za tym dalej idzie wiara w to, że dana sytuacja może się zmienić. Przecież jak idziesz do lekarza, masz jakąś wiarę, że on ci pomoże. Ja rozumiem. Żyjemy w Polsce, z NFZ bywa różnie, kiedy idziesz do lekarza, to będzie dobrze, jak mi nie zaszkodzi, nie? Wiesz. Natomiast wiesz, o co chodzi. No ogólnie zakładamy, że jednak będzie dobrze. To samo idziesz do mechanika, no. Zakładasz, wierzysz w to, że on ci ten samochód zrobi, nie? I cię nie wydoi po prostu z kasy na ile się da. Rozumiesz? Więc pokora rozumiana poprzez to, że znam swoje zalety, ale znam też swoje wady i swoje słabości. Pojawia się otwartość na to, że ktoś inny może ci pomóc i za tym idzie wiara, że można zmienić ten stan rzeczy. I teraz, jeżeli masz jakiś problem życiowy, problem osobisty, jakikolwiek, po prostu zapytaj, zapukaj do odpowiednich drzwi, bo nie musisz się na wszystkim znać. To, że masz rodzinę, nie znaczy, że się musisz na niej znać. To, że masz samochód, też się nie musisz na nim znać. I wiele, wiele innych trudności po prostu wyluzuj. Zapukaj w odpowiednie drzwi, poproś o pomoc z otwartym umysłem, a nie z tym, że ty i tak wiesz swoje. A wiara, myślę, sama przyjdzie na to, że sytuacja dana może się zmienić. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam cieplutko. Trzymajcie się. Hej.